Patrzcie, jakie zlewki. Kobostka, faktycznie płyn spalił okno. Okej, nic z tego nie wyszło. No chyba nie kwasem na elewacji. To jest spieprzone, <laughs> ale z tym się da jeździć. Hej, witam was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku myjemy sobie tą elewację za mną. Za chwilę wam pokażę, jak ona wygląda, ale podłączmy się, niech się woda leje, niech już ubywa, bo powiem szczerze, spóźniłem się godzinę dwadzieścia tutaj, bo uszkodziło mi się auto. Za chwilę wam pokażę, co się stało i w ogóle dopytam was, co to jest za element, bo odleciało, tłukło się, nie mam zielonego pojęcia. Sekundka, podłączmy i będziemy gadać. Patrzcie, jaki patent tu jest. Czy to wejdzie? Coś tutaj podobno ciekło, a faktycznie. Ok, mamy mniej więcej przygotowane, woda się leje do myjki, więc możemy chwilę pogadać. Myjemy sobie w ogóle dwie ściany, więc lecimy to i patrzcie, tam jest taka e, zlewka i tutaj jedziemy sobie dalej. Tutaj przełazi niestety coś takiego, więc to jest nie do usunięcia. E, pociśniemy sobie e, jakimś kwasem, ale tak wiecie, delikatnie pędzelkiem zobaczymy, czy to w ogóle będzie chciało zejść. Podejrzewam, że nie. I tutaj ściana jeszcze w słońcu. Na sam koniec dnia podlecimy, żeby to jeszcze umyć. Ta jest taka jakaś przyjemniejsza. No i o czym chciałem wam powiedzieć? O tym samochodzie. Ej, zaczęło mi coś klekotać na dołkach i patrzcie, zdemontowałem coś takiego. To jest jakaś taka obudowa. Ja wam pokażę, gdzie to było. I dajcie mi znać, co to w ogóle jest. To było tutaj. Na tym jakaś taka obudowa. Coś tak? Coś w ten deseń. Albo w ten? Nie wiem, ale widać, że to jest zjedzone już mega. To jest tak, jak mój kolega mówi. To jest spieprzone, <laughs> ale z tym się da jeździć. Tutaj tyczka teleskopowa, wężyk do tyczki. Tym będziemy też nakładać. No i cała skrzyneczka do tej naszej tyczki. Tyczka jest na kanale, bym powiedział, taką małą nowością. Kupiona w Winshopie, jakby ktoś pytał. Mega wygodna, mega wygodna. Zaczynamy sobie od przodu, tam gdzie jest cień i mam nadzieję, że to słońce przejdzie za chwilę i schowa się tam dalej. Takie zlecenie na poniedziałek. Za dużo gadam. Zaczynamy stąd. No i oczywiście znowu nie wziąłem sobie gumiaków. Stopy będą przemoczone. Co ja zmienić? Aha, mam jeszcze ewentualnie klapki. W nocy trzy stopnie, a ja w klapkach. No, słuchajcie Dominika, będziecie w zimie w klapkach chodzić.
Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout. Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. Uh, you'll be running when I raise the black flag. Get out your bomb and fly away. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising. Dancing to the break of dawn. You can't keep me in your cage made of tired ideas. It's rusting out faster by the day. I won't wear your leash, I won't take no deals. I won't stay quiet when there's so much left to say. I'm not buying the mirage of suburban life when there's a fire raging just outside our door. You talk about peace on earth and the summer of love while you're sleeping on pills through the war. Get out your bomb and fly away. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising. We'll be dancing with our hands in the air when our new dawn is rising.
Okej, przyznaję, tutaj może mógłbym mieć kask, ale już szybko schodzimy, założymy tylko, wiecie, tą taką maskownicę do wentylacji, ale co chciałem wam pokazać, zobaczcie, co jest z tyłu za mną. Kopalnia, szyb, Śląsk, Śląsk. To no, jedziemy dalej. Powiem szczerze, nie widziałem tego wcześniej. To może dlatego ta elewacja taka, wiecie, z tych ciemniejszych. No ale przynajmniej jest co myć. Jedziemy dalej.
Przednia ściana jest już gotowa, ja już tył sobie zabezpieczyłem, zobaczcie te kuleczki, to są oczywiście lampy, zakleiłem taśmą jakby coś, wiecie, tutaj oczywiście na tych krzaczkach na górze też położona plandeka, no i tutaj dwie plandeki. Coś, co chciałem jeszcze wam powiedzieć, na co też trzeba uważać. Umyłem sobie, wiadomo, tą przednią ścianę, zadowolony, aha, w ogóle myjka chodzi, ale nawet jej nie gaszę, bo i tak nie ma czasu, przyjechałem późno, a najgorzej to wiecie, jak już tak człowiek siądzie, to se podzwoni, zobaczy co tam na Insta, trzeba zadzwonić co Łukasi. Idę se cija, Dominik maluje i co? Patrzę na okno, nie? Jak to wyszło, jak to wyszło, okno do mycia, patrzcie jak jest lepiej. Myślę, o Matko Bosko, myślę, co, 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 co tu, tu się stanęło?
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Nie no, ale powiem szczerze, jak to zobaczyłem, oczywiście jajca, bo wiem, że to nie jest moje, ale z początku myślałem, Matko Boska, faktycznie płyn spalił okno, ale tutaj zobaczcie, na tej ścianie jest jeszcze niemyte, nic nie dotykane i jest to samo. Patrzcie, widzicie? No ale powiedzcie, czy byście tak nie pomyśleli. No nie wiem, ja tak pomyślałem, że może coś zepsułem. Ta ściana powinna pójść, hmm, no właśnie, szybko czy nie szybko. Zdecydowanie większa, natomiast przynajmniej w jednej płaszczyźnie. Nie ma czegoś takiego jak tam chocki, klocki, skakanie, a daszek, a to, a tamto, a siamto, więc zobaczymy, czy jesteśmy w stanie umyć to przed panem właścicielem, bo tak by, <laughs> tak by było dobrze, żeby chłopca przyjechał do domu, było brzydko, a jest ładnie. No tyczka mega spoko. To już nieważne, wiecie, że taka, nieważne, że z Winshopu, nieważne, ale ogólnie teleskop do nanoszenia, że nie trzeba tam wyłazić z tym plecakiem jak głupek łazić w tej i we w te, albo jak to mówią, w tej i nazad, to to jest, to jest mega spoko. Moczymy sobie oczywiście wszystko, chodnik, e, okienka, żeby nie pozostawały jakieś ślady i jedziemy. Dość gadania, za dużo, znowu.
Wiecie co, tutaj jest jeszcze taka zlewka, więc za chwilkę sobie do niej wyjdziemy. Nie mam pomysłu, jakim płynem ją umyć. Zobaczymy, ale wiecie co, no leci już od dłuższego czasu, bo widać też, że na tych płytkach jest, nie, na tych kamieniach. Chyba tego nie zauważycie, ale uwierzcie mi, że ta zlewka leci stąd, stąd, stąd i tutaj. W tym miejscu, czyli na samym początku, jeszcze się doczyściła, ale na dole już nie. Zobaczymy, czy jestem w stanie czymkolwiek to tak, wiecie, dotknąć, nawet żeby nie było to aż tak widoczne, bo faktycznie no, no widać to z daleka. Hmm. No chyba nie kwasem na elewacji. <laughs> Jezu, jak ja wyglądam. Fioletowy nos. No zobaczymy, wyjdziemy, potestujemy coś. Jeszcze jeden sposób, zobaczymy inny płyn. A jak nie, no to niestety, no zostaje tak. Ale w takim przypadku lepiej by to było, wiecie, podmalować. Tak dziubnąć delikatnie. No ale nie w momencie, jak jest przemoczone. No szkoda, jejku, no. Co by tu jeszcze można było? No jeden mam plan tylko, <laughs> no ale zobaczymy, czy zejdzie. Uwaga.
Nie wiem, czy widzieliście, ale zastosowałem tutaj jeszcze soft washing, bo wiecie co? Cały czas mi się wydawało, że mam taką dziwną zlewkę i wiecie co? W tym momencie wydaje mi się, że nawet mi to zginęło. Patrzcie, to było gdzieś tutaj. Tutaj jeszcze schnie, widać pasy, widać każdą płytę, ale to nie są pasy od mycia, ale tutaj wydawało mi się, że jest taka zlewka, ale wyszło całkiem ok, po tym sofcie wszystko nam ładnie puściło. Wszystko poza jedną rzeczą. Nie umiałem niestety zlikwidować tej zlewki. Ja nie wiem, czy wy ją widzicie. Nie mam pomysłu na nią i powiem szczerze, jak to mówi mój kolega, jest to ekonomicznie bezzasadne, czy coś takiego. Chodzi o to, że ja bym tutaj mógł testować płyny. Przetestowałem trzy, delikatnie tam przejechałem, no nic się nie stało, ale też nic nie puściło. No można byłoby tutaj przyjechać, no nie wiem, na całą dniówkę, wziąć sobie, nie wiem, w wiadrze dwadzieścia płynów i testować, tylko że no kosztowałoby to ile? A tak, wiecie, można delikatnie pędzelkiem wziąć i no podmalować, tak podziubać i wydaje mi się, że będzie fajny efekt, więc no niestety, no takie to zostaje, ale finalnie wyszło całkiem spoko. Na... Aha, no i jeszcze mamy tak, to pościągać na tych lampach, no i myjemy sobie okna. Woda demi i jedziemy. Tutaj jeszcze schnie, zobaczcie, wygląda jakby było niedomyte, wygląda jakby były plamki, ale wiadomo, na koniec wszystko się spłukuje i znowu się spłukuje, a po spłukiwaniu co? No znowu się spłukuje, więc wszystko się jeszcze moczy, więc to wyschnie już na dzień następny, więc my jeszcze musimy, wiecie, przejechać okna, żeby to już ładnie wyglądało. Szukam statywu, gdzie jest, żeby postawić i jedziemy. Taki odcinek oldschoolowy. Żadnego, wiecie, sprzętu, bez żadnego, wiecie, wymywania tła. E, zwyczajna gadka i jest. <laughs> Ciekawe, jak wam się spodoba. I czy wam się w ogóle spodoba.